Cześć, jestem Sylwia. Od 6 lat zajmuję się kreowaniem wizerunku osób takich jak Ty, zapracowanych, nie mających czasu zastanawiać się, co na siebie włożyć. Te osoby mogą teraz zająć się tym, co lubią, a ja zajmuję się ich wizerunkiem. Tym filmem rozpoczynam cykl Krok do stylu. Tak, tylko tyle dzieli Cię od wymarzonego wizerunku. Ile razy patrzyłeś z podziwem na kolegę, który co rusz to osiąga sukcesy, ma powodzenie u kobiet i do tego świetnie się ubiera? Ile razy zazdrościłaś koleżance, która wygląda jak Twoja ulubiona gwiazda? Ty też tak możesz. Wyrusz ze mną do świata mody, a zobaczysz, ile ta mała zmiana może wnieść w Twoje życie. Gotowa? Gotowy? No to zaczynamy! Pewnie nieraz zauważyłaś, że w jednym kolorze włosów wyglądasz lepiej, a w innym mniej korzystnie. Ba! Nawet kolor bluzki ma znaczenie. Dlaczego? Nasz wygląd to tak w skrócie suma kolorów naszych włosów, oczu, skóry. To są nasze overtony. Dlatego tak często możemy spotkać się z opiniami, że blondynki lepiej wyglądają w różu, brunetki we fioletach, a rudowłose w zieleniach. Czy się z tym zgadzam? I tak, i nie. Dlaczego? Bo nie każdej blondynce jest dobrze w każdym odcieniu różu, tak samo jak nie każdej brunetce będzie dobrze w każdym odcieniu fioletu i tak dalej. Zapytacie, od czego to zależy? Od naszych undertonów, czyli kolorów zawartych w skórze, pod skórą, w tęczówce oka, bo nigdy tęczówka nie jest jednolicie kolorowa. Naczynka krwionośne i limfatyczne mają swoją barwę, którą widać na skórze. Jeśli założymy nieodpowiedni kolor bluzki, wówczas nasza cera może wydawać się blada, ziemista, żółta, wręcz fioletowa czy zielona. Słowem, efekt będzie niekorzystny. Co zrobić, żeby się tego ustrzec? Najlepiej poddać się analizie kolorystycznej przeprowadzonej u profesjonalisty. To ważne szczególnie dla panów oraz pań, które nie lubią się malować na co dzień. Odpowiedni kolor bluzki zatuszuje bez makijażu nieprzespaną noc czy przemęczenie. Jak to wygląda u mnie? Masz do wyboru dwie opcje. Analizę kolorystyczną stacjonarną lub online. Jak to wygląda w praktyce? Analizę kolorystyczną przeprowadzam w moim biurze w świetle dziennym, gdyż światło sztuczne przekłamuje kolory. Przychodzisz na analizę bez makijażu w jasnej bluzce z dekoltem. Na analizę zabierasz ze sobą kilka zdjęć w różnych makijażach, fryzurach, mogą być zdjęcia z dzieciństwa. Dobrze, jeśli zabierzesz ze sobą kilka swoich ulubionych ubrań. Tyle w teorii. Czas na zabawę. Wypełniamy krótką ankietę, w której pytam o ulubione kolory i te mniej lubiane, o to, czym zajmujesz się na co dzień, co lubisz. To pomoże dobrać mi indywidualną paletę barw zgodną nie tylko z Twoim typem urody, ale również ze stylem życia i charakterem.
Umówmy się, poradników na temat wiedzy kolorystycznej jest dużo na rynku. Więc idąc do specjalisty oczekujesz czegoś więcej niż tylko suchej wiedzy i palety z szablonu dla wszystkich. Dlatego tak ważne jest dla mnie podejście holistyczne do klienta. Przechodzimy do ram kolorystycznych. Obserwując reakcję skóry, przykładam do Twojej twarzy kolorowe ramy o różnych kompozycjach. Na podstawie tych ram oceniam, z jakimi walorami urody mam do czynienia i wybieram 30 spośród 800 dostępnych kolorów specjalnie dla Ciebie. Kolejnym krokiem jest ułożenie palety i sprawdzenie jej spójności. To ostatni moment, by coś dodać bądź wyrzucić z palety. Następnie spisuję kolory wybrane dla Ciebie i po kilku dniach otrzymasz taki oto wachlarzyk w wygodnej formie do torebki. Zazwyczaj analiza kolorystyczna stacjonarna odbywa się dwustopniowo. Na pierwszym spotkaniu wybieramy Twoją paletę kolorów. Na drugim spotkaniu pracujemy z paletką. Pokazuję Ci, jak łączyć kolory, jak wykorzystywać je w makijażu i w stylizacji. Bo znać swoje kolory to jedno, a umieć je wykorzystać w stylizacji to drugie. Nosząc ubrania w kolorach dobranych do Twojej urody, Twoja twarz zawsze wygląda młodo, świeżo i promiennie. Nieważne, czy zarwałeś nos, czy jesteś bez makijażu. Już nigdy nie dasz sobie wmówić, to najmodniejszy kolor sezonu. Mnie się podoba, a pani się przyzwyczai, zasłyszane u fryzjera. Twoja szafa będzie funkcjonalna i łatwa w obsłudze. Większość rzeczy będzie do siebie pasować. Już nie będziesz się zastanawiać, czy ta bluzka, koszula pasuje kolorem do tych spodni. Twój portfel też Ci podziękuje. Już nie kupisz hitów sezonu, tylko dlatego, że są hitami sezonu. Teraz kupujesz już tylko to, co pasuje do Twojej urody. Twoja szafa też odetchnie z ulgą. Już nie kupisz ubrań, które będą leżeć z metką na dnie szafy przez następne pół roku, bo musisz się opalić, bo musisz mieć lepszy makijaż. Ubrania dobrze dobrane do Twojej urody możesz nosić zawsze. Nieważne, czy jesteś umalowana, czy jesteś opalona. Będziesz wiedzieć, jak za pomocą kolorów kształtować swoją sylwetkę. Zatuszować brzuszek, powiększyć piersi, wydłużyć nogi czy wysmuklić uda. Nauczysz się, że kolor elegancki to nie tylko czarny, ale też inny z Twojej palety. A może się okazać, że mała czarna w Twoim wydaniu nie będzie czarna, ale mała granatowa albo burgundowa. Być może odkryjesz siebie na nowo i docenisz wartość kolorów w życiu zawodowym. Nie bez powodu mówi się, że jak Cię widzą, tak Cię piszą. A jeśli ciągle chodzisz w szarościach i czerniach, to jak Cię mogą postrzegać? Jako przebojową bizneswoman, wilka z Wall Street? Czy jako szarą mysz, która chce się schować w kącie i być niewidzialna? Dodasz sobie mocy. Tak, kolory mają moc. I to większą niż Ci się wydaje. Gdy po raz pierwszy założysz na wieczorową imprezę sukienkę w Twoim idealnym kolorze, a nie jak 90% zebranych kobiet czarną, docenisz moc kolorów. To jak? Rozpoczynamy kolorową rewolucję w Twoim życiu i szafie?